Życie imigranta we Francji nie jest łatwe, a już szczególnie wśród Francuzów. Ciężko zdobyć ich zaufanie, zainteresować ich czymś, czy nawet zaimponować, a już zostać ich przyjacielem wydaje się sprawą praktycznie niemożliwą. Przez długi czas myślałam, że to bycie imigrantem i posiadanie niefrancuskiego akcentu jest rzeczą najbardziej opakowaną stereotypami wśród Francuzów. Jednak okazało się, że to tylko wierzchołek góry lodowej, a cała sprawa jest o wiele bardziej skomplikowana. Mesdames, messieurs, bonjour! Witajcie na kanale Iza Belle Vie, ja jestem Iza, a to jest kanał poświęcony życiu we Francji. Dzielę się na nim z Wami moimi spostrzeżeniami, doświadczeniami, a także radami dotyczącymi wszystkiemu, co jest związane z życiem na emigracji, a szczególnie we Francji. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do zostawienia subskrypcji i przechodzimy do tematu odcinka. Jak wspomniałam wcześniej, zawsze mi się wydawało, że Francuzi traktują z rezerwą tylko imigrantów, osoby o innym akcencie, osoby pochodzące z innych krajów czy kultur. Jednak nic bardziej mylnego. Kilka wydarzeń z mojego życia prywatnego sprawiło, że zaczęłam się przyglądać bardziej temu tematowi. Zainteresowałam się tym, co Francuzi sądzą o innych Francuzach oraz jak sami są postrzegani przez innych Francuzów. I powiem Wam, że moje poszukiwania były bardzo owocne w tym temacie i nawet mój partner Francuz potrafił mi z rękawa sypnąć kilkoma przykładami o tym, co myśli się o Francuzach z danego regionu. Znalazłam też mnóstwo artykułów i jednym z tych artykułów będę się posiłkować. Oczywiście link do tego artykułu znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. A teraz zaczynajmy. Zostawcie proszę lajka, weźcie sobie coś do picia. Ja tutaj mam kawusię. Załóżmy czerwono-biało-niebieskie okulary i spójrzmy na świat okiem typowego Jean-Pierre'a. Ja tutaj pozwolę sobie patrzeć w bok, bo mam po prostu artykuł przed sobą na laptopie, więc wybaczcie, jeżeli nie będę patrzeć cały czas w Wasze oczy. Zacznijmy więc od Bretończyków. Jak oni są postrzegani przez większość kraju? Otóż Bretończyk jest bardzo dumny ze swojej kultury, ma mocny charakter, jest nieco ograniczony i ma wyraźną skłonność do nadużywania napojów alkoholowych. Jak zobaczycie później, nie tylko o nim tak piszą. Jest trochę prostacki i niezbyt rozmowny. Ma zamiłowanie do podróży, prawie wszędzie na świecie można znaleźć Bretona, jest dobrym gospodarzem i umie świętować. Bretania, region, który budzi współczucie ze względu na deszcz, ale nie, wiemy, że pada tylko na idiotów. I teraz co ja o tym myślę? Czy spotkałam w swoim życiu Bretańczyka? Otóż tak, spotkałam. Wydawał mi się Normalny, taki jak reszta Francuzów. Jeżeli chodzi o ich charakter, to nie mogę powiedzieć dużo na ten temat. Natomiast ta skłonność do nadużywania napojów alkoholowych to jest rzecz, którą słyszałam wiele, wiele razy, przez to, że pogoda w Brytanii jest stereotypowo beznadziejna, pada bardzo, bardzo często, to możemy po prostu usłyszeć o tym, że tam się dużo pije. I słyszałam też wiele razy, że w Brytanii pada tylko na idiotów oraz że w Brytanii jest ładna pogoda kilka razy dziennie, przez to, że właśnie jest taka zmienna pogoda, raz y, przez chwilę świeci słońce, a później przez resztę dnia na przykład pada. Czy jest to prawda? Oczywiście, że nie. W Brytanii można spędzić na przykład bardzo piękne, słoneczne lato. My byliśmy z Tedem dwa razy na wakacjach tygodniowych w Brytanii. Za każdym razem pogoda była fantastyczna. Można było się opalać, chodzić w krótkich spodenkach, nie padało ani razu. No i teraz może przejdźmy do mapki, która jest umieszczona przy tym samym artykule, jak Bretończycy postrzegają resztę Francji. I teraz na północy możemy zobaczyć, że są to kumple alkoholicy, na północnym wschodzie depresyjni, na południowym wschodzie są relous, czyli tacy jakby ciężcy, upierdliwi. No a tutaj od strony Basków i Korsykanie to są kumple, którzy mają takie zacięcie niezależne, jeżeli chodzi o bycie Francuzem. Na środku jest napisane, że nie ma tam nic do roboty. No, środek Francji taki jest, jakby najmniej wyróżnia się pośród pozostałych regionów. I jeszcze ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o region na północ od Brytanii, czyli Normandię. Jest tutaj wskazane, że są to złodzieje Mont Saint-Michel i to jest prawda, w wielu, wielu artykułach bretońskich można przeczytać, że Mont Saint-Michel należy do Brytanii, a w innych napisanych przez Normandów jest napisane, że należy do Normandii, więc tutaj to jest taka kwestia sporna. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak wygląda Mont Saint-Michel, to zrobiłam o tym vlog, który Wam podlinkuję chyba tutaj albo tutaj. Przejdźmy teraz do Normandii. Mieszkaniec Normandii nie jest rozmowny. Na pierwszy rzut oka nie jest zbyt entuzjastyczny, wykazuje rezerwę, którą wielu pomyliłoby z chłodem, stąpa mocno po ziemi, jest także doskonałym negocjatorem i wie, jak czekać na odpowiednie okazje. Ostrożny i podejrzliwy, jest nieco sarkastyczny, jest także dumny ze swojego regionu i uważa Bretonów za konkurencję. Powiem Wam, że nie znam żadnego Francuza z tego regionu, więc nie mogę się o nich wypowiedzieć. Jeżeli chodzi o tą um, konkurencję z Bretanią, w grę wchodzi oczywiście Mont Saint-Michel, który jest pomiędzy tymi dwoma regionami. No i teraz jeżeli chodzi o to, jak osoby z Normandii postrzegają resztę Francji, to mamy Paryż, czyli kumple weekendowi. Na wschodzie mamy ludzi, którzy są nieco depresyjni, może dlatego, że są biedni. Więc później zobaczycie, że nie wszystkie regiony postrzegają tę część Francji jako biedaków. Środek Francji nie ma nic do roboty, południe to południe. Korsykańczycy są niebezpieczni, Bretończycy są właśnie konkurentami. No i w Normandii jest najlepiej, bo to dom. Przenieśmy się więc do Korsyki. Co mówią o Korsykaninach? Mam nadzieję, że dobrze to odmieniam. A więc Korsykanin to uparty macho, nieprzyjazny wobec turystów, zwłaszcza jeśli są Paryżanami, skłonny tu i ówdzie odpalić kilka bomb, aby ich przestraszyć. Ale potrafi być także hojny i troszczyć się o dobro swojej rodziny, a także reputację osoby drażliwej i porywczej, zwłaszcza jeżeli zostanie sprowokowany. A więc w Korsykaninach płynie dużo włoskiej krwi, więc na pewno są porywczy, dużo bardziej niż Francuzi kontynentalni. Bardzo wiele razy słyszałam o tym, że na Korsyce może być niebezpiecznie, że właśnie jeżeli chce się dobrze mieszkać na Korsyce, to powinno się pochodzić stamtąd, że czasami zdarzają się właśnie e, takie jakby nawet mafijne porachunki. I Korsyka to jest oczywiście piękna wyspa, natomiast jest to kierunek na wakacje, a nie do życia. <laughs> I jeżeli chodzi o osobę z Korsyki, którą znam, bo znam całą jedną, to muszę powiedzieć, że jest ona bardzo sympatyczna. Mówię o Korsyce tylko w superlatywach. Jest to rodzinna, pochodzi z dużej rodziny i ma dużą rodzinę i bardzo lubi przyrodę. Więc tak, nie mogę powiedzieć, czy jest porywcza. Wydaje mi się, że nie. No ale wiadomo, jedna osoba nie świadczy o całej grupie społecznej. No i teraz, co Korsykanin myśli o reszcie Francji? A więc na północy mamy trou du cul, co oznacza po prostu dziurę w tyłku, czyli no man's land. Na wschodzie mamy P D, czyli geje, ładnie ujmując to po polsku. Następnie później mamy bâtard, czyli skurczysyny. Na południowym wschodzie mamy pute, czyli prostytutki. Na południowym zachodzie mamy enculé, czyli jechanie od tyłu. Następnie mamy salaud, czyli skurczysyn również. No i Bretania to jest beauf, czyli nic ciekawego. No i Paryż to connard, czyli idioci. No, jest to takie dosyć brutalne. Przejdźmy dalej. Savoie to jest taki malutki region na wschodnim, bardziej południowym końcu Francji. Przejdźmy do opisu typowego przedstawiciela regionu. Jest raczej zimny, jak jego piękne ośnieżone góry, nieco konserwatywny. Oczywiście nie da się ukryć jego pociągu do natury, zamiłowania do gór i zręczności narciarskiej. Jeśli chodzi o Savoyard, to nie znam za bardzo osób z tego regionu.
Na pewno ten region słynie z tego, że jedzenie jest pyszne, jest raclette, mają dużo serów, sporty zimowe, to jest to, co mi się z tym kojarzy. No, jak powiedziałam, nie znam nikogo z tego regionu, więc za bardzo się nie wypowiem. Natomiast przejdźmy do tego, co właśnie ludzie z tego regionu myślą o reszcie Francji. A więc na północy mamy moules frites, czyli danie typowo z północy, czyli małże z frytkami. Na wschodzie mamy bière et charcuterie, czyli piwo i szynki, mięsa. Poniżej mamy właśnie region Savoie, jest napisane właśnie narty. Na południowym wschodzie pétanque, plage, pastis i feignant, czyli <laughs> pétanque, czyli to jest gra w bule, e, plaża, pastis, czyli taki e, alkohol właśnie z tutaj południa Francji. No i że to są leniuchy. Natomiast na e, południowym zachodzie mamy śliwki, cassoulet, czyli taka potrawa francuska też, i foie gras, czyli pasztet z wątroby gęsi. No i cały tutaj region zachodni, zbyt daleko od wszystkiego, koniec świata. I jeżeli chodzi o Paryżaninów, Paryżanów, ludzi z regionu paryskiego, to są to pasożyty, a cała reszta Francji to jest właśnie no man's land, czyli nikt tam nie jeździ, nikt tam nie mieszka. Kolejne stereotypy są o mieszkańcu Owernii, czyli takiego bardziej górskiego, wulkanicznego regionu Francji. Owernianin jest skąpy, a może raczej oszczędny, ciężko pracujący, trochę naiwny i jest on również pełen dobrych intencji, jest gościnny i hojny. I tutaj z Owernii poznałam kilka osób i zawsze były to osoby bardzo pozytywne, bardzo gościnne, hojne, wyrozumiałe. Czy naiwne, nie wiem. W każdym razie zawsze były to osoby naprawdę bardzo miłe. I teraz co myślą osoby z regionu Owernia o reszcie Francji? O swoim regionie myślą, że są tutaj tylko same dobre rzeczy, jeżeli chodzi o życie. Reszta środkowej Francji konypa <laughs> nie znają. O Paryżu mówią, że za drogo. O północy Francji, że jest to biegun północny. Wschodnia część Francji zbyt drogo, są tam sami bogaci ludzie. O południowym wschodzie oczywiście pétanque, pastis, ale znowu za drogo. W stronę Hiszpanii jest mniej drogo, a Bretania właśnie też zalicza się do regionu taniego oraz mającego dobrą kuchnię. Tutaj wymienione są naleśniki. Przejdźmy teraz do Paryżaninów. Paryżanin to odrębny gatunek Francuza. Jest snobem w wiecznym biegu, nieprzyjazny, pogardliwy, narzekający, nienawidzi przestrzegania zasad i łamie wiele z nich. Uważa prowincję za terytorium wieśniaków, ale nie ma nic przeciwko spędzeniu weekendu w Normandii, na Lazurowym Wybrzeżu czy w Bretanii i uważa swoje miasto za najpiękniejsze na świecie, choć nawet w połowie go nie zwiedził. A więc ja w swoim życiu poznałam już kilku Paryżaninów.
Muszę powiedzieć, że tutaj nie ma po prostu reguły. Są osoby, które są spoko, są osoby, które są mniej spoko. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli przyjeżdżamy jako turyści, to po prostu trzeba się liczyć z tym, że Paryż to jest ogromne miasto z ogromną liczbą turystów i po prostu ludzie mają tam szybki tryb życia. Czyli robią wszystko szybko, nie przejmują się tak jakby za bardzo drugim człowiekiem, przywiązują mniejszą uwagę do drugiego człowieka i tego, jak on może się poczuć po tym, jak Paryżanin mu coś powie. Więc na pewno są to osoby, które są właśnie w wiecznym biegu. Dużo Paryżaninów narzeka na sam Paryż, na to, że długo się stoi w korkach, dużo Paryżaninów wyjeżdża z tego Paryża. I teraz, czy zauważyłam, że Francuzi uważają Paryżaninów za odrębny gatunek Francuza? Trochę tak, ale myślę, że to dlatego, że myśli się w kategorii Francja i Paryż. Więc to są tak jakby dwa odmienne byty. Nie dlatego, że są uważani za gorszych czy za lepszych, po prostu wszyscy wiedzą, że tam życie płynie trochę innym tempem, wygląda inaczej, więc zazwyczaj jak rozmawiacie z Francuzem i powiecie mu, że a byłem we Francji, zwiedziłem Paryż, to on ci powie nie, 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 Paryż to nie Francja. No i teraz jeśli chodzi o to, co Paryżanie myślą o reszcie Francuzów, to mamy Paryż zaznaczony jako najpiękniejsza miejscowość na świecie. No i reszta to są po prostu yy, zaznaczone lotniska z, ze wschodu można lecieć do Pragi, z południa do Rzymu, do Normandii często jeżdżą na weekend, bo mają tam domy, no i to jest nad morzem, więc jest bardzo ładnie. No i jest oczywiście zaznaczona prowincja i mieszkańcy to prowincjusze. Przejdźmy teraz do Alzacji. Alzatczycy są uzdolnieni w językach obcych, niezdecydowani, podobno z powodów przedwczesnej zmiany narodowości z niemieckiej na francuską, uczciwi i skłonni do sporów. Alzatczyk wydaje się mieć mało francuskiej krwi, jest pracowity i oszczędny, wyróżnia się spokojem i wysokim poczuciem wartości. Jest miłośnikiem dobrej gastronomii. Miałam okazję być w Alzacji, na dodatek w czasie jarmarku świątecznego, więc muszę powiedzieć, że jedzenie mają naprawdę pyszne. Jest to kuchnia trochę taka niemiecka, powiedziałabym, no bo oni są jednak bardzo związani z Niemcami też. Nawet niektóre nazwy dzielnic są bardziej po niemiecku niż po francusku, powiedziałabym. Także ogólnie jest to bardzo ładny region. No i teraz jeżeli chodzi o to, co Alzatczycy myślą o reszcie Francji i nie tylko, to myślą na przykład o sąsiadach ze wschodu, czyli o Niemcach, że to jest prawie u nich. Środek Francji jest nieistniejący. No i południe to jest południe, a południowy wschód, czyli lazurowe Wybrzeże, to jest Bitchland, czyli um, no, skurczysyny. A na południu, na Korsyce, mamy terrorystów. Jeżeli chodzi o północ Francji, to jest region, w którym już mieszkałam. Jeżeli jesteście ciekawi, co ja myślę na ten temat, to macie link tutaj do tego filmiku.
Więc o ludziach z północy mówimy, że są przyjacielscy, mają ciepły charakter, lubią otaczać się swoimi wieloma przyjaciółmi. Można powiedzieć, że tutaj poziom bycia alkoholikiem jest podobny do tego poziomu, który jest w Brytanii. Jest nieco chamski, ma opinię naiwnego, łatwowiernego, a czasami trochę ignoranta, no i jest bezrobotny. Więc ja słyszałam oczywiście te wszystkie rzeczy, że są bardzo przyjaźni, że mają wiele przyjaciół, że piją dużo alkoholu, ale też mają bardzo dobre jedzenie, co potwierdzam. Czy są ignorantami? A który Francuz nie jest? Czy są bezrobotni? Jest tam bardzo dużo osób bezrobotnych mieszkających na ulicy, nie tylko Francuzów, więc to na pewno się rzuca w oczy, natomiast to ma bardziej chyba historyczne uzasadnienie, bo biznes się rozwija. Jeszcze z takich chamskich stereotypów to słyszałam, że jest tam dużo osób, które mają albo pochodzą z rodzin kazirodczych na przykład. Tutaj oczywiście nie mam żadnego dowodu na podparcie tego, to jest po prostu to, co ja usłyszałam o ludziach z tego regionu. I teraz co sami ludzie z północy myślą o reszcie Francji? No to tak mniej, mniej więcej do połowy Francji mamy północ, później mamy południe, a w Brytanii mamy kumpli alkoholików. Ja mieszkając w Lille przez trzy lata, muszę powiedzieć, że nasłuchałam się wiele o Francuzach z innych części Francji właśnie. Jeżeli Francuz z północy mówi, że coś jest na południu, to to może znaczyć, że coś jest naprawdę na południu Francji, na przykład na poziomie Lazurowego Wybrzeża, ale może też oznaczać tę część między północą a między Paryżem, czyli to jest tak naprawdę na północy Francji, ale i tak dla ludzi z północy to już będzie południe. Osoby z tego regionu często jeżdżą do Brytanii. Nie wiem, czy to jest związane z alkoholem, czy nie. I też usłyszałam od osób z północy, że oni są postrzegani jako biedni, a na przykład ludzie z południa są postrzegani jako bogaci. Ja zgadzam się z tym, że są na pewno bardziej przyjaźni, bardziej ciepli niż ludzie na przykład z południa czy z Paryża. No i teraz jeżeli chodzi o południe, to tutaj nie ma nic o ludziach z południowo-wschodniego wybrzeża, natomiast jest coś o Baskach. Co mówi się o osobach z południa Francji, to jest to, że są po pierwsze bogaci, po drugie bogaci i po trzecie bogaci, co według mnie w ogóle nie zgadza się z rzeczywistością, bo wiele osób, które tutaj mieszka, które są z takich normalnych rodzin, pracują no, na Smiku albo w okolicach, to nie są osoby bogate i takich osób jest o wiele, wiele więcej niż tych bogatych. Natomiast prawdą jest to, że tutaj jest po prostu drogo. No i co myślą osoby z południa o reszcie Francji? No to południe, takie naprawdę południe, południe to jest południe. Później jest północ, trochę śniegu na wschodzie, później jest jeszcze większa północ ze śniegiem i z deszczem w Bretanii.
Później mamy Syberię, no i na północy Francji mamy Grenlandię. Więc tutaj można powiedzieć, że Francuzi z południa Francji postrzegają Francję według po prostu stopni Celsjusza. Im wyżej, tym zimniej. Tutaj mogliśmy porównać sobie takie skrajne regiony. Jest ich oczywiście w artykule więcej, więc jeżeli chcecie, to możecie sobie zajrzeć do linku i poczytać o tych pozostałych regionach. Natomiast to, co zauważyłam, to na przykład poszczególne departamenty też mają różne stereotypy o sobie. I tak na przykład Varois, czyli ludzie z departamentu Var, w którym ja teraz mieszkam, są postrzegani przez ludzi z departamentu Bouches-du-Rhône jako osoby bardziej rodzinne i tak jakby mające więcej zaufania do osób, które znają, niż do obcych, więc na przykład ciężej robi się z nimi interesy. Albo na przykład osoby z departamentu Alpes-Maritimes, czyli tam, gdzie już jest Nicea i tak dalej, są postrzegani jako osoby bardziej powierzchowne, chamskie, fałszywe. Natomiast Varois, czyli osoby z Var, są bardziej przyjazne, uczciwe, miłe. Więc tutaj naprawdę nie ma żadnej zasady. Każdy departament myśli o departamencie wokół siebie zupełnie coś innego. No i uważam, że to jest bardzo ciekawe zjawisko. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Jeżeli byliście albo mieszkacie we Francji, to dajcie znać, co myślicie o Francuzach z regionu, który znacie. Jestem bardzo ciekawa i zapraszam Was do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Pamiętajcie, że ten filmik ma zabarwienie humorystyczne, więc nie należy brać tych treści na serio. Mam nadzieję, że dobrze spędziliście czas. Zapraszam do subskrypcji i do następnego filmiku. Cześć!